Siema, nazywam się Foxi, nagrywam y, teraz Black Opsa. Tak, to jest dziwne, y, że nagrywam, bo komputer jest strasznie ma... Nie wiem, łapie lagi przy tej grze. Włączę na przykład World at War na full detalach. Mam po trzydzieści F P S jak nagrywam, a tutaj mam prawie dziewiętnaście, no. Ale dobra, mm, gram tutaj kom komandem, mm, kamuflaż roślinny, po-, powiększony magazynek, znaczy podwójny. Jakby powiększony był, no to wiadomo, mm, by miał nie trzydzieści, a pięćdziesiąt albo czterdzieści naboi w magazynku. Yy, no i co? I przebiegam prawie całą mapę i jak widzicie, tutaj nie ma prawie nikogo jak ten typek. Nie pamiętam, jakie mam perki. O, już. Widzieliście, zagapiłem się w lewo i... Znaczy w prawo się zagapiłem, nie widziałem go. Jak widzicie, Padlinożerca Pro, bo dużo amunicji wolę zbierać. Zwinne ręce Pro i Ninja. No, żeby mnie nie strzelił. Jak przebiegam na przykład obok niej. Ale na przykład z Semtexem rzucić i nie trafić, to też trochę trudno. Yy, powiem, że Black Ops połową ludzi się nudzi, ale połowa ludzi się nie mogę, nie może od niego uz-, oduzależnić. Na przykład ja, no, marudziłem, że Black Ops jest nudny i w ogóle, ale od tej gry się nie odciągnę już. Bo jestem, nie wiem, jakiś pierdolnięty czy co. Ta gra jest zahipnozy... Ta gra zahipnotyzowuje. Masakrycznie. Ach. Nie wtrącajcie się do mojej... mojego języka polskiego, bo z Polaka mam dwoje, więc nie opłaca się. Ale, ale, co mogę powiedzieć o Black Opsie? No to, że single player jest udany naprawdę. Tylko szkoda, że te multi takie beznadziejne. Tutaj jakiś typek, widzieliście na mapie, był obok mnie, a nikt go nawet nie zabił. No jeszcze zajebał mi broń, chuju.
Cobra on the way.
E, przynajmniej, że kobra stoi, ale za chwilę zestrzelę ją na pewno.
Enemy spy plane coming in.
O, się zestrzelił już. Noszę oślepiające granaty, bo śle-, zaślepki są najlepsze.
Yy, zakłócacz, bardzo przydatny. O, już koniec meczu. No może jeszcze pokażę jakiś jeszcze jeden gameplay. Tu widzimy, koleś przymulił, bo go strzelali w tył, ale no jakoś mu się udało uciec. Statystyki słabe, cztery na trzy, ale widzicie, wszedłem dopiero w połowie meczu, znaczy pod sam koniec. Na chwilę przestanę przy- nagrywać.